Hej, hej, witam Was z metaversu, wspaniali ludzie. Postanowiłem tutaj wejść i zająć sobie miejsce w tym metaversie, żeby nikt mnie nie wyprzedził, no ale to tak humorystycznie mówiąc, a tak poważnie to w dzisiejszym materiale postanowiłem podzielić się z Wami moją opinią na temat tego, na jakie projekty zwrócić uwagę na początku hossy, a także w trakcie jej trwania. Lista ta obejmuje 8 rodzajów projektów, ale zanim przejdziemy do szczegółów, muszę zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny i stanowi moją prywatną opinię. Pamiętajcie, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem utraty pieniędzy i nigdy nie daje gwarancji zarobku. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. I tutaj pierwszą rzeczą, czyli nawet to nie będzie taki pierwszy rodzaj projektów, tylko pierwsza czynność, jaką trzeba poświęcić, zanim zacznie się inwestować, jest czas. Czas należy poświęcić w pierwszej kolejności na naukę, żeby wiedzieć, co się robi i jakie ryzyko jest z tym związane. A potem czas należy poświęcić na wykonywanie akcji na sieciach i projektach, które nie mają swojego tokena, ale mogą go wypuścić i następnie zrobić airdrop do osób, które właśnie wcześniej używały tej sieci lub też testowały różne projekty. I tutaj ostatni przykład jest Aptos, który zrobił airdropa dla użytkowników, którzy korzystali z jego testnetu i osoby, które otrzymały tokeny z tego airdropa, mogły z niego uzyskać 4 do 5 tysięcy dolarów. Wykonywanie takich akcji jest szczególnie ważne w przypadku osób, które nie chcą ryzykować swoich pieniędzy uzyskanych ze swojej pracy czy też biznesu oraz osób, które nie mają dużego kapitału, no bo taki airdrop rzędu 5000 dolarów może dać im kapitał na przyszłe inwestycje. Wykonywanie takich zadań ma tę zaletę, że można je wykonywać zawsze, czyli niezależnie od sytuacji na rynku, bo można je wykonywać zarówno w bessie, jak i podczas hossy. Także tutaj też to jest bardzo istotne. Drugim rodzajem projektów, na który należy zwrócić uwagę na początku hossy, a w zasadzie to nawet można i w czasie bessy, ale już raczej pod jej koniec, jak ona już trwa jakiś czas i tutaj spadki już są dosyć duże na tych kryptowalutach, no to oczywiście są dwa największe pod względem kapitalizacji projekty, czyli Bitcoin i Ethereum.
Generalnie mówiąc, wszystkie większe ruchy na rynku kryptowalut zaczynają się od Bitcoina, dlatego na niego należy zwracać uwagę w pierwszej kolejności. Natomiast Ethereum budzi coraz więcej zainteresowania ze względu na jego przejście na Proof of Stake i dodatkowo wielu analityków i inwestorów twierdzi, że w przyszłości Ether, czyli natywna kryptowaluta sieci Ethereum, przegoni Bitcoina, jeżeli chodzi o kapitalizację rynkową, także również na ten projekt należy zwrócić uwagę. Trzecim rodzajem projektów są natywne kryptowaluty blockchainów, które według Ciebie nie przestaną istnieć, bo w czasie bessy cały czas pracują i pozyskują nowych użytkowników, czyli generalnie się rozwijają. No i tutaj takie jakby powiedzmy bezpieczniejsze to są te duże i znane, takie jak Polygon Matic, tak, czy też BNB, tutaj Smart Chain, tak, ale token to jest BNB. No i bardziej ryzykowne to są te mniejsze, ale które również pracują, rozwijają się tutaj podczas bessy i jak to się mówi popularnie, nie zasypują gruszek w popiele. Słuchajcie, a teraz takie będą trochę bardziej ryzykowne, ale również takie, które dadzą szansę na większe zarobki. Bo słuchajcie, jak ja to mówię, Bitcoin jest królem, ale majątek budujesz na altcoinach, dlatego że jeżeli Bitcoin urośnie na przykład do 100 tysięcy dolarów z obecnego poziomu w okolicach 20 tysięcy dolarów, no to będzie to wzrost pięciokrotny. A na nowych projektach wchodzących na rynek można było podczas poprzedniej hossy zarobić 20, 30, 50 czy nawet 100 razy. Także jeżeli dysponujesz jakimś małym kapitałem, no to tutaj zysk z samego Bitcoina nie będzie jakby dla Ciebie istotny. Tak? Bitcoin to jest narzędzie dla osób, które posiadają duży kapitał, tak? No i jeżeli ktoś posiada kapitał rzędu, nie wiem, 50 czy 100 milionów dolarów, no to może się zastanawiać nad inwestycją w samego Bitcoina. Natomiast dobrze jest zainwestować w Bitcoina na początku hossy, a kiedy już ta hossa się rozwinie, tak nabierze rozpędu, no to wtedy można przechodzić do innych altcoinów. No i tutaj czwartym rodzajem projektów, na które należy zwrócić uwagę, ale to już właśnie jak hossa trochę się rozpędzi, tak będziemy wiedzieli, że już trwa. No i te właśnie tokeny giełdowe można nabywać, ale nie tyle licząc na ich ogromny wzrost, ale na zarobek na oferowanych przez nie launchpadach, launchpoolach i innych akcjach oferowanych przez te giełdy. No i tutaj możecie sobie zobaczyć i sprawdzić, Czy te jakby największe giełdy Was interesują, czy te mniejsze. Wiadomo, jeżeli chodzi o te największe giełdy, no to to jest na przykład Binance, tak, czy też ByBit. No ale są też inne giełdy, można sprawdzić. No i w przeszłości, czy też na poprzedniej hossy, no, te projekty launchowane przez te giełdy dawały dużo zarobić. Obecnie takim, nawet w tej czasie bessy, no to ByBit jest taką giełdą, która systematycznie właśnie robi te launchpady i nowe projekty wchodzą przez nią na rynek. Natomiast no, jakby z sukcesem tych ofert jest różnie. Jedne dają zarobić, inne nie dają zarobić, także no, widać, że tutaj panuje bessa także na tym rynku. No ale teraz jest czas właśnie, żeby się zapoznać, przejrzeć sobie historię właśnie, jaka tutaj była na poprzedniej hossie, no i zobaczyć, które giełdy miały tutaj bardzo dobre projekty, które dały no, najwięcej, czy też bardzo dużo zarobić. No i się właśnie tym zainteresować. Piątym rodzajem projektów są tokeny najlepszych launchpadów, które wprowadzały projekty podczas poprzedniej hossy, które dały właśnie bardzo dużo zarobić. I tutaj zobaczcie, poprzednio mówiłem o tokenach giełdowych, które mają launchpady na tych giełdach, natomiast tutaj są konkretnie tylko launchpady. Natomiast no, zobaczymy jeszcze, bo teraz oczywiście mają być te regulacje wprowadzone przez Unię Europejską i przez Stany Zjednoczone. No i zobaczymy, czy tutaj nie będzie jakiegoś ograniczenia dla tych launchpadów. No ale ja mówię na podstawie tego, co tutaj dawało zarobić w poprzedniej hossie. No i ja Wam tutaj umieszczę, pokażę Wam listę tych właśnie launchpadów takich. Tutaj generalnie ta lista będzie obejmowała launchpady, które wprowadzały gry typu Play to Earn. No i możecie sobie później popatrzeć, zobaczcie, tutaj widzicie tak kilka takich launchpadów. No i możecie sobie zapoznać się z tym, jakie projekty one listowały w poprzedniej hossie, tak, sprawdzić sobie, ile takie projekty dały zarobić, a także możecie się zapoznać z wymaganiami, tak, czyli ile tokenów czy trzeba posiadać, żeby wziąć udział w danym launchpadzie danego projektu, tak, i też tam są różne takie poziomy, tak, niektóre dają szansę na losowanie, jeżeli się będzie wylosowanym, to będzie można wziąć udział, a niektóre poziomy dają takie, że ma się tą pewność, tak, że można wziąć udział, no i zakupić tokeny właśnie takich projektów, które będą launchowane, czyli właśnie wprowadzane przez te launchpady. Szóstym rodzajem projektów, które według mnie dadzą zarobić, na które należy zwrócić uwagę, to są oczywiście NFT-ki, ale takie, które są niezbędne do uczestniczenia w grach właśnie typu Play to Earn. I są to takie NFT-ki jak postacie, różne narzędzia, czy też landy, tak, grunty. No i tutaj chodzi o to, że takie na przykład NFT-ki postaci, które są niezbędne, żeby w ogóle zagrać w taką grę, można wypożyczać. Tak, będą gracze, których nie będzie stać na przykład na zakup takich postaci, no i oni będą mogli wypożyczyć, żeby no, grać w tej grze i zarabiać. No i teraz tak, za wypożyczenie tych postaci otrzymujecie, czy można otrzymywać pasywne dochody, no bo oni muszą zapłacić za wypożyczenie tej postaci. A często jest również tak, że te nagrody, czy też zyski, które oni dostaną, czy znaczy dostaną, nie może nie tyle dostaną, czyli sobie wypracują, tak, wygrają na tych grach, no to też muszą w jakiejś części podzielić się z wami właśnie tymi zyskami, które osiągnęli grając tą postacią, którą od was wypożyczyli. Także tutaj jest fajna taka opcja uzyskiwania pasywnych dochodów. Również tutaj takie narzędzia, czy jakieś usprawnienia, czy mocy, dodatki mocy, tak, które powodują, że dana postać ma większą moc, tak, większą siłę, wytrzymałość, czy może zdobywać więcej punktów za te same wykonane zadania. Też tutaj myślę, że będą cenne i też będzie można na nich zarobić. Tak samo na landach. No, na landach też na przykład można postawić jakieś reklamy, czy też umieścić reklamy, tak, i też uzyskiwać dochody pasywne. Kolejne projekty, które są związane z NFT, to będą projekty, które będą oferowały muzykę właśnie w formie tokenów NFT. No i tutaj myślę, że najbardziej takie zyskowne to będą te NFT-ki, które będą takie dosyć rzadkie, tak? Czyli będą miały ograniczoną ilość. Na tym też myślę, że tutaj będzie można zarobić. Natomiast już jak ta hossa będzie już naprawdę zaawansowana, no to myślę, że też pojawią się takie projekty NFT, które będą dawały dużą i prawdziwą użyteczność, no bo teraz to tej użyteczności trochę brakuje, no i na takich projektach będzie można zarobić, no ale to jeszcze na to nadejdzie czas, także to nie jest właśnie jakby na początek hossy, czyli tylko już jak ta hossa będzie dosyć zaawansowana. Siódmym rodzajem projektów, które to są takie projekty, które działają w świecie rzeczywistym i zarabiają lub też będą zarabiały konkretne pieniądze. No i część z tych zarobionych pieniędzy będą wydawały na skup i spalenie tokenów lub też będą dawały prawo do zamiany tokenów na akcje firmy, kiedy będzie ona wprowadzana na giełdę papierów wartościowych. No i tutaj myślę, że szczególnie te drugie projekty, o których powiedziałem, to takie, które będą dawały prawo do zamiany tokenów na akcje firmy, kiedy ona będzie wprowadzana na giełdę papierów wartościowych, będą szczególnie zainteresowani inwestorzy instytucjonalni, tak? Instytucje będą chciały posiadać tokeny takich projektów, no bo będą później mogły je zamienić właśnie na akcje, no i później uzyskiwać z tych akcji dywidendę, jeżeli ta firma będzie taką dywidendę wypłacała, tak? No i ja tutaj, jeżeli chodzi o obecny rynek tutaj kryptowalut, no to słyszałem, czy też wiem o jednej takiej firmie, która właśnie planuje no, umożliwiać zamianę tokenów na akcję firmy, kiedy ona będzie wprowadzana na giełdę papierów wartościowych, ale myślę, że to będzie trend przyszłości, no oczywiście, jeżeli tutaj regulacje czegoś nie popsują. I ósmym, ostatnim rodzajem projektów, no ale to też już powiedzmy jak ta hossa trochę nabierze rumieńców, będą projekty z nowych, popularnych trendów. Bo pamiętajcie, że projekty, na które jest duży hype, duża jest promocja w mediach społecznościowych, dają z reguły dużo zarobić, no bo wszyscy chcą kupić te projekty. Natomiast inwestowanie w takie projekty obarczone jest dużym ryzykiem. I tutaj takie projekty właśnie z nowych, popularnych trendów, no to szczególnie dają zarobić na początku. Pierwsze kilka takich projektów wchodzi, tak, pokazują, że można zarobić, wtedy buduje się ten trend, no i tutaj później dołączają ludzie, ale również pojawia się no, wiele takich samych kopii, tak, bo każdy chce jakby pozyskać pieniądze, no i później już te projekty kolejne nie dają takich zarobków, albo czasami nawet nie dadzą w ogóle zarobków, tak. Także no i właśnie takie projekty z tych nowych, popularnych trendów będą również wypuszczane przez launchpady na giełdach lub też przez te normalne launchpady, tak, specjalizujące się tylko w wypuszczaniu danych projektów, no albo na jednych i na drugich. To wiadomo, że te launchpady takie giełdowe mają przewagi, no bo te duże giełdy mają dużo pieniędzy na, tak, i też czasami, a nawet nie czasami, tylko często są inwestorami w takich projektach. Tak, ale o tych właśnie launchpadach giełdowych i typowych launchpadach mówiłem już wcześniej, także tutaj się nie będę powtarzał. Także ja tutaj przedstawiłem Wam w tym materiale no, to, co ja uważam, że Da zarobić na projekty, które warto poświęcić uwagę, tak, zapoznać się, no i pilnie obserwować, no i podjąć decyzję, tak? Każdy, pamiętajcie, że z Was musi podjąć decyzję samodzielną, czy w ogóle inwestować na rynku krypto, a jeżeli już podejmie taką decyzję, że chce inwestować, no to musi kolejną decyzję podjąć, jakim kapitałem, no i wybierać, w jakie projekty chce zainwestować, tak? No bo zawsze trzeba mieć z tyłu głowy, że na takim projekcie można stracić, tak? No i o tych zagrożeniach związane z różnymi projektami, jak je analizować, no to też myślę, że nagram jakiś materiał. Także to wszystko, co miałem do przekazania w tym materiale. Dziękuję bardzo za jego oglądnięcie i wysłuchanie. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!